Cześć! Jedziecie do Kolumbii, ale nie wiecie, jakie prezenty i jakie produkty wziąć ze sobą z powrotem do domu? Dzisiaj Wam w tym pomożemy i zasugerujemy Wam coś specjalnego. Przede wszystkim koniecznie weźcie ze sobą kolumbijską kawę. 100% arabika, dostępną tylko i wyłącznie w tym kraju. Koniecznie weźcie ze sobą również czyste, 100% kakao prosto od kolumbijskiego plantatora. A skoro jesteśmy w kraju tysiąca kolorów, to weźcie ze sobą również kolorowe rękodzieło. W Kolumbii bardzo ważna jest siesta, a najlepsza siesta jest właśnie w takim kolorowym, ręcznie tkanym hamaku. Dobry wypoczynek murowany, no i w takim hamaku wisi się właśnie najprzyjemniej. Kolorowy hamak jest w Kolumbii do wypoczynku niezbędnie potrzebny. I w takim hamaku kolorowe sny są gwarantowane. A w ciepłych klimatach w Kolumbii jest cała kultura związana z hamakami. W hamaku się śpi, wypoczywa, je, a nawet podejmuje gości, no i przychodzi na świat. A tu mamy ręcznie tkane koszyki, podkładki z fique guacamaya, czyli nici pozyskiwanej z liści agawy. Jak widać, nie tylko tequilę można zrobić z agawy, ale również fantastyczne, kolorowe kolumbijskie rękodzieło. Te pięknie wyplatane koszyki pochodzą z miasteczka Guacamayas, niedaleko Bogoty, w regionie Boyacá. I są zawsze ręcznie robione, więc takie wspaniałe papuzie kolory możecie zdobyć w Kolumbii. W kraju tysiąca kolorów mamy kolory, kolory i jeszcze raz kolory. Z Kolumbii nie powinniście wyjeżdżać bez ręcznie tkanych toreb przez Indian kolumbijskich. Dla panów mamy stonowane torby w kolorach ziemistych, tkane przez Indian Arhuacos, natomiast dla pań do wyboru, do koloru torby tkane przez Indianki Wayuu. Wszystko oczywiście ręczna robota. W plemieniu Indian Wayuu każda kobieta musi umieć zrobić hamak oraz ręcznie utkać taką piękną torbę. Dziewczynki ćwiczebnie robią takie torby, troszkę grubsze, natomiast panie, które są wprawione, starszyzna z plemienia, robi z kolei z jednej bawełnianej nitki takie oto piękne torby, które są bardziej delikatne. Z ręcznie tkanymi torbami przez Indian łączy się cała symbolika. Tutaj mamy symbole pochodzące z dziewiczego lasu Sierra Nevada de Santa Marta. A legenda mówi, że to nie ty wybierasz torbę, tylko torba wybiera ciebie. Hola, Damian.
Hola, ¿cómo estás?
Muy bien, muchas gracias. Damian nam w tej chwili przedstawia herbatkę z koki. Kolejny suwenir, kolejny produkt z Kolumbii, który powinniście zabrać do domu. Możecie z powodzeniem przewozić go w walizkach, możecie go nabywać w liściach, jak również w saszetkach i możecie je kupić tutaj u Damiana Jak również w każdym sklepie w centrum Bogoty i w supermarkecie. Tak, ja już wiem, co myślicie, <laughs> mając na myśli liście z koki. Ale koki to właściwie święta roślina Indian, którą żują oni już od tysięcy lat. Pomaga im nie tylko połączyć się z innymi wymiarami, jak również pomaga im w pracy na dużych wysokościach. Herbatka z koki pomoże Wam więc na jesienne zmęczenie, w ogóle na spadek formy oraz tu w Bogocie pomoże Wam wytrzymać na dużych wysokościach. Jesteśmy bowiem na 2600 metrów nad poziomem morza. A jeśli już herbatka z koki, to również proponuję Wam i maść z koki, która jest dobrym prezentem specjalnie, szczególnie dla starszych członków rodziny. Jest mianowicie bardzo dobra na artretyzm, na reumatyzm, a jak również dla młodszych na wszelkiego rodzaju opuchlizny. A tutaj mamy przepiękne molas kolorowe, tkane przez Indianki plemienia Kuna na granicy między Panamą a Kolumbią. Polega to na nakładaniu różnych warstw materiału jeden na drugi, odzwierciedla kosmogonię Indian Kuna, a w tej chwili używa się molas do ornamentów na różnych akcesoriach. Tu mamy portmonetki, portfele i takie piękne torby.
Ciekawym produktem z Kolumbii również są mrówki pupiatki o latynoskich kształtach, czyli wąskie w talii i o dużych odwłokach. Są dostępne w Kolumbii między kwietniem a październikiem i znane są jako afrodyzjak. Smacznego!
W Kolumbii również możecie nabyć takie oto repliki prekolumbijskich figur. Wszystkie one są za to w 24-karatowej powłoce złota. Który z kolumbijskich skarbów podobał Wam się najbardziej? A po więcej kolumbijskich sugestii subskrybujcie Polkę w Kolumbii. Do zobaczenia!